Czy ktoś pyta dzieci, czy chcą być rzecznikiem prasowym w swoim życiu, to żaden tak nie odpowie, <laughs> więc...
Obchodziłaś 2 lata pracy w ŁKS-ie.
Trudne pytanie. To jest taka ważna cecha, którą dobrze mieć pracując w klubie. Ja powiem po rzecznikowemu na spokojnie. <laughs>
Cześć, nazywam się Martyna Krawczyk, witam Was serdecznie w kanale yellowSPORT, w którym rozmawiamy z ludźmi sportu. Czasami będą to gwiazdy prosto z boiska, a czasami nietuzinkowe osoby, bez których sportowego sukcesu po prostu by nie było. No i tak dzisiaj trafiliśmy do Łodzi, a wszystko za sprawą Marty Olżewskiej, rzeczniczki prasowej ŁKS Łódź. Cześć Marta.
Cześć, dzień dobry, bardzo mi miło i w ogóle jestem zaszczycona zaproszeniem do tego projektu. Bardzo mi miło.
Marta, przygotowując się do naszej rozmowy, parokrotnie miałam okazję przeczytać, że jesteś twarzą tego klubu. Jak czujesz się z tak dumnym tytułem?
Tak, to jest duża odpowiedzialność <laughs> na pewno, jak ktoś tak mówi. Trochę tak jest, rzeczywiście, bo kiedy w klubie dzieją się jakieś ważne rzeczy, no to siłą rzeczy ja się gdzieś koło tego pojawiam. Albo prowadzę konferencje, które są istotne, które mówią o jakichś zmianach w klubie. Też oczywiście te konferencje okołomeczowe, ale już mówiąc o tych rzeczach takich ważniejszych i bardziej przełomowych dla klubu, no to rzeczywiście moja twarz się koło tego pojawia. No i też prowadzę, mam swoje konto na Xie, gdzie ta społeczność kibiców jest duża i niekiedy tam jest to miejsce na wymianę informacji, na jakieś dodatkowe odpowiedzi dla kibiców, więc myślę, że z tego wynika właśnie to stwierdzenie, że jest się twarzą klubu. Choć tak naprawdę moim zdaniem twarzą klubu są jednak piłkarze i ten core nasz, czyli właśnie pierwsza drużyna Łódzkiego Klubu Sportowego.
Jaka jesteś bardzo skromna. <laughs> Niedawno obchodziłaś 2 lata pracy w ŁKS-ie. Czy jakoś świętowałaś?
Nie, nie było jakiegoś wyjątkowego świętowania, ale tak, to prawda. 1 grudnia minęły dokładnie 2 lata, od kiedy pracuję tutaj w klubie. Muszę przyznać, że to bardzo ciekawe 2 lata w moim życiu i bardzo się cieszę z tej zmiany zawodowej, która nastąpiła właśnie u mnie. Świętowania wyjątkowego nie było. Mam nadzieję, że okazją do świętowania będzie najbliższy mecz. <laughs>
Mocno trzymamy kciuki. A z perspektywy tych 2 lat, czy jest coś, co Cię w pracy rzeczniczki prasowej, klubu piłkarskiego zaskoczyło? Czy to jest właśnie tak, jak sobie wyobrażałaś?
Na pewno nie jest tak, jak sobie wyobrażałam, bo <laughs> nawet na poziomie gdzieś rozmów rekrutacyjnych nie do końca tak miałam przedstawianą swoją rolę w klubie, ale to też jest tak, że jak zaczyna się tutaj pracę, to pojawiają się pomysły, pojawiają się projekty, pewne rzeczy i aspekty działalności klubu się rozwijają. No i siłą rzeczy człowiek chce być częścią tego, więc to tak trochę jest, że tutaj te oczekiwania rozmijały się z rzeczywistością po prostu, bo klub też się rozwija i ma też coraz nowe kierunki działania. Co mnie zaskoczyło? Zaskoczyło mnie na pewno to, że to nie jest tak, że odpowiadasz tylko przed swoim szefem, ale też trochę odpowiadasz przed kibicami i przed całą dużą społecznością. I to było dla mnie zaskoczenie rzeczywiście, że bardzo duża część naszej pracy, mówię naszej, bo mam tutaj na myśli cały zespół marketingu, jest komentowana, jest oceniana, jest gdzieś weryfikowana też przez kibiców właśnie. I naprawdę jest to dość skomplikowana materia, bo wykonując swoją pracę nie zwracasz uwagi tylko na siebie, na to, co ty chcesz, co możesz zrobić, tylko naprawdę trzeba bardzo mocno brać pod uwagę i otoczenie, też drużynę, z którą się pracuje, więc tych czynników jest całkiem sporo.
No właśnie, nawiązując do społeczności, czy Twoja praca pozwala Ci na rozdzielenie życia prywatnego od zawodowego? Czy jest Marta w pracy i Marta prywatnie? I jak się z tym czujesz?
Zdecydowanie jest Marta w pracy i Marta <laughs> prywatnie, tak. Staram się nad tym pracować, aby ten work-life balance jednak zachować w swoim życiu. Jest to trudne, a raczej bywa trudne, dlatego że też, no nie oszukujmy się, często te nasze aktywności związane z życiem klubu, no one nie funkcjonują w godzinach 8-16, jak sobie ludzie czasami wyobrażają pracę biurową, tak to nazwijmy. Więc tu te aspekty właśnie prywatno-zawodowe niekiedy się mieszają, no, ze względu nawet na te pory, czy meczów, czy meczów wyjazdowych też, ale i naszych aktywności jakichś innych, eventów, które organizujemy, no też one wykraczają poza tę sferę standardowej pracy, powiedzmy, takich standardowych godzin pracy, może tak. Ale to też jest tak, że kiedy zaczyna się być w klubie, człowiek jest z nim coraz bardziej związany, no to też i trochę rodzina bardziej w to wchodzi, też znajomych się robi coraz więcej w tym środowisku i tak to otoczenie prywatno-zawodowe zaczyna się troszkę zacieśniać między sobą. Więc warto jest oczywiście zachować taki zdrowy balans, żeby gdzieś czasem jednak ta głowa od piłki nożnej odpoczęła, ale jak to mówią moi koledzy w biurze, piłka nożna spać nie można, <laughs> więc trzeba być gotowym tak naprawdę do pracy i do działania o każdej porze dnia i nocy.
Jak ja wyobrażam sobie pracę rzeczniczki prasowej dużego klubu piłkarskiego, to mam wrażenie, że jest ona właśnie bardzo dynamiczna. Jak wygląda Twój taki standardowy dzień pracy? Budzisz się, łapiesz za gaśnicę i biegniesz? Czy jest ten czas na jakąś kawę, rozmowy przy ekspresie, sprawdzenie maili?
Mhm. Na pewno jest to praca dynamiczna, to tak, to się zgadzam w 100%, natomiast nie ma czegoś takiego jak standardowy dzień. Bardzo trudno jest to zdefiniować jako taki standardowy dzień, bo właśnie przez to, że ta praca jest dynamiczna, to często każdego dnia dzieje się coś innego. I to jest, uważam, najlepszy element tej pracy, bo ja bardzo nie lubię takich nudnych zajęć, tylko lubię, jak się coś dzieje, czasami pracujemy w terenie, czasami pracujemy w biurze. Oczywiście ja też często pracuję przy komputerze, ale jest bardzo dużo takich elementów, kiedy od tego komputera można odejść, z tego biura trzeba wyjść i właśnie działać w terenie, więc to jest bardzo pozytywny z mojego punktu widzenia aspekt tej pracy. Ale pytałaś o dzień standardowy i czy jest czas na kawę. Oczywiście musi być czas na kawę, bo bez tego się nie da funkcjonować. Rozmowy przy ekspresie też muszą być, bo moim zdaniem w ogóle budowanie relacji w zespole to jest rzecz bardzo istotna. No i cóż, no, sprawdzanie maili to też jest codzienny obowiązek, no bo to jest jakaś forma komunikacji, którą trzeba zachować. Ale no, bywają takie dni, że po przebudzeniu, gdzieś przy śniadaniu w domu jeszcze biorę telefon do ręki, okazuje się, że mam tam mnóstwo powiadomień i wtedy już wiadomo, że to nie będzie zwykły dzień, tylko to już jest wtedy właśnie łapię gaśnicę i pędzę do pracy, bo wiadomo, że coś tam się wydarzyło i trzeba działać.
Całe szczęście takie sytuacje zdarzają się <laughs> sporadycznie.
Coraz rzadziej. <laughs> Tak.
A jak to jest przychodzić do pracy zamiast do biura, to na stadion?
Cudownie. Cudownie. To jest wspaniała rzecz. To jest naprawdę, uważam, bardzo pozytywny aspekt tej pracy, że właśnie nie przychodzimy do biurowca, do jakiegoś takiego surowego biura, tylko właśnie codziennie pracujemy na stadionie. Uważam, że to jest wspaniały aspekt tej pracy, dlatego że jesteśmy blisko drużyny, czyli też samych zawodników. Jeśli mamy do zrobienia jakiś content boiskowo-piłkarski, no to idziemy na trening i idziemy pooglądać, jak piłkarzom idzie i jak oni się przygotowują.
Jeśli mam jakieś służbowe spotkanie albo jakiś służbowy telefon muszę wykonać, to mogę wyjść równie dobrze i usiąść na ławce rezerwowych i stamtąd ten telefon wykonać. Więc no myślę, że niewiele osób w pracy ma taką możliwość, aby...
Sprzyjająca aura.
Tak, dokładnie, żeby z takiej możliwości skorzystać. Także praca na stadionie to jest coś absolutnie wyjątkowego i coś, co mnie się osobiście bardzo, bardzo podoba.
Nasuwa mi się pytanie, kiedy pojawiła się u Ciebie sympatia do ŁKS-u? Czy urodziłaś się już w koszulce klubowej? Czy ta miłość do drużyny pojawiła się, jak zaczęłaś pracę?
Bardziej z rozpoczęciem pracy. Ja jestem łodzianką od urodzenia, więc ta świadomość ŁKS-u w Łodzi oczywiście we mnie była, natomiast przyszłam z zupełnie innego otoczenia zawodowego. Wcześniej byłam dziennikarką, ale sportem zajmowałam się tak sporadycznie, więc to przywiązanie do klubu, ono znacznie wzrosło w momencie rozpoczęcia pracy i to też jest tak, że jak się tutaj pracuje, poznaje się tych ludzi, poznaje się zawodników, całe to otoczenie, jak to wszystko wygląda, no to to się tak nakręca samo i oczywiście to rośnie z każdym dniem.
A jakbyś miała dać jakąś radę młodej osobie, która marzy o tym, żeby pracować w klubie piłkarskim, to jaka byłaby to rada?
Trudne pytanie. Trudne jest to pytanie, ale wydaje mi się, że poradziłabym, aby być otwartym na szanse, które się pojawiają, albo być też czujnym na ogłoszenia, powiedzmy, bo jest tak, że od czasu do czasu kluby właśnie szukają, czy to, nie wiem, praktykanta, stażysty, kogoś, kto pomoże, albo nawet jak nie szukają, to próbować też samemu coś zaproponować. I taka otwartość właśnie w tym wypadku bardzo pomaga, dlatego że to jest praca z ludźmi na każdym etapie, bo brzydko mówiąc, naszym produktem jest człowiek, jest drużyna składająca się z piłkarzy, więc tutaj cały czas pracujemy z człowiekiem i ta otwartość to myślę, że to jest taka ważna cecha, którą dobrze mieć, pracując w klubie.
Myślę, że komunikatywność i otwartość w ogóle jest taką cechą i umiejętnością niezwykle ważną.
Tak, i pomocną tutaj.
O wynikach sportowych mówi się bardzo dużo. A jakie są sukcesy pozaboiskowe, o których chciałabyś powiedzieć, z których jesteś dumna?
Czyli to jest ten moment, kiedy mogę się pochwalić trochę <laughs> fajnie. Myślę, że takim naszym sukcesem, albo może też moim osobiście w zespole, w którym pracuję, jest to, że bardzo otwieramy się na różne współprace takie CSR-owe. To jest też dla mnie osobiście ważne, bo uważam, że jako klub i jako marka tak ważna jak Łódzki Klub Sportowy, my musimy pokazywać, że też mamy wpływ na nasze otoczenie. I tak, no, widzimy się w grudniu, dopiero co skończył się listopad. Ostatnia właśnie akcja Movember, gdzie udało nam się z lekarzami tutaj z łódzkiego szpitala i też z NFZ-em łódzkim zorganizować badania profilaktyczne dla naszych kibiców. To jest bardzo satysfakcjonujące, dlatego że właśnie po przeprowadzeniu tej akcji spływały do mnie maile z podziękowaniami, że udało się coś takiego zorganizować, że fajnie, że panowie skorzystali z tych badań, że już wiedzą, że są zdrowi. Więc to są takie chwile, które dają bardzo dużo satysfakcji. Wcześniej na przykład też z jedną z łódzkich fundacji przypominaliśmy o Światowym Dniu Zdrowia Psychicznego. To też bardzo ważny aspekt w obecnych czasach. I rzecz, która absolutnie mnie wzruszyła. Chcieliśmy zrobić coś wyjątkowego i zamiast minuty ciszy dla osób, które walczą z kryzysem psychicznym, była minuta braw, wsparcia na trybunach. I uwierz mi lub nie, ale jak zaczęli kibice bić brawo i zawodnicy, którzy byli na boisku i cały stadion wypełnił się tymi brawami na minutę, to naprawdę u mnie pojawiło się wzruszenie, bo to były brawa, które naprawdę dawały siłę, uważam. I właśnie z takich akcji ja jestem bardzo dumna, bo to pokazuje, jak wspaniałą mamy społeczność, jak bardzo nasi kibice potrafią się zaangażować w takie działania i też jak jest to potrzebne właśnie im, aby pokazywać, że my jako klub też umiemy w takie rzeczy się angażować i też zwracać ich uwagę na pewne problemy czy zagadnienia z życia.
Chciałam Cię jeszcze zapytać właśnie o satysfakcję. Jakbyś mogła opowiedzieć o jakimś meczu, sytuacji, projekcie, może właśnie któryś z tych, o których przed chwilą mówiłaś, który z tych projektów dał Ci tak dużą satysfakcję, że wróciłaś do domu i pomyślałaś sobie, właśnie dlatego jestem rzecznikiem prasowym ŁKS Łódź.
Śmieję się trochę, dlatego że jak sobie myślę, że czy ktoś pyta dzieci, czy chcą być rzecznikiem prasowym w swoim życiu, to żaden tak nie odpowie, <laughs> więc ale to taka dygresja. Jeśli chodzi o satysfakcję z pracy, to ja ją często odczuwam, dlatego że dużo jest takich projektów, które od nas wymagają dużo przygotowania, dużo logistyki, jakiejś pracy kreatywnej i efekt, który później widzimy, No właśnie daje dużą frajdę. Ja bardzo lubię też oprócz tych akcji CSR-owych, o których mówiłam, to bardzo lubię obozy letnie z piłkarzami, bo tam jest szansa po pierwsze, żeby ich trochę bliżej poznać, a też dla nas, jako dla tej ekipy medialnej, żeby się trochę wyżyć, mówiąc krótko, bo tam mamy taki czas, kiedy możemy się skupić tylko na tym i na produkowaniu właśnie treści, które są takie blisko drużyny. I miałam okazję już być na dwóch obozach letnich, gdzie właśnie pracowaliśmy w trzyosobowym zespole. W tym roku mieliśmy troszkę zwiększony na jakiś czas ten zespół i w zasadzie te materiały, które tam produkowaliśmy, jak one już były gotowe do obejrzenia, no to jest taka satysfakcja, że fajnie, że to się udało i że czasami to jest takie trochę spontaniczne, a czasami trochę zaplanowane. I to jest bardzo fajna praca ogółem, która naprawdę daje dużo satysfakcji i jak sama widzisz, bardzo różnorodna, bo to nie jest tak, że rzecznik siedzi tylko i nie wiem, pisze komunikaty prasowe.
I właśnie dlatego pracując tutaj warto być otwartym.
Tak.
Marta, nie byłabym sobą, gdybym nie zapytała o Twoją pasję pozazawodową. Czy to również jest pasja sportowa, a może zupełnie coś innego?
Przyznam, że to jest tak, że w czasie wolnym teraz ja raczej staram się odpoczywać i tak nie mam takiej jednej pasji skoncentrowanej. Też jestem mamą, więc ten czas wolny dzielę pomiędzy te obowiązki rodzinne, a gdzieś swój własny relaks. Ale lubię czytać książki, lubię obejrzeć fajny film, serial, więc to są takie rzeczy, które lubię. Nie powiem, że to jest moja pasja, bo to chyba za dużo. Co może być ciekawe, kiedyś tańczyłam w zespole ludowym, bardzo długo, natomiast no, te pasję musiałam porzucić, ale gdzieś tam miłość moja do folkloru właśnie też została i jak są, nie wiem, czy jakieś koncerty, czy właśnie wydarzenia związane z tą tematyką, to bardzo chętnie też uczestniczę i oglądam.
Przygotowałam dla Ciebie jeszcze cztery krótkie pytania.
Okay.
Chciałabym, żebyś się z nimi zmierzyła. Ronaldo czy Messi?
Messi.
Mecz o 12:40 czy o 20:30?
O 20:30.
Relacja prosto z szatni na żywo czy post na spokojnie?
Ja powiem po rzecznikowemu, na spokojnie. <laughs>
A kinezjotaping kolorowy czy raczej klasyczny beż?
Kolorowy, ja lubię kolory. <laughs>
Dziękuję Ci serdecznie za naszą rozmowę.
Dziękuję również.
A Wam, szanowni widzowie, serdecznie dziękujemy, że zostaliście z nami do końca. Jeśli Wam się podobało, to koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, będzie nam niezmiernie miło.
A ja Wam bardzo dziękuję za wizytę, nawet taką wirtualną, na Stadionie Miejskim imienia Władysława Króla w Łodzi, na stadionie, na którym swoje mecze rozgrywa Łódzki Klub Sportowy.